O co zapytasz kobietę w rozmowie jako facet, jeżeli zaczynasz się nią interesować w roli przyszłej partnerki? Dla młodszych facetów i też z mojej perspektywy, mężczyzna będzie często chciał się dowiedzieć, jak z tobą będzie się spędzać czas. Czyli co się wydarzy, jeżeli poza seksem będziecie coraz więcej godzin danego dnia spędzali razem. Więc może pytać się o to, jak spędzasz z reguły czas, e, gdzie podróżujesz, jakich masz znajomych i co z nimi robisz, z tymi znajomymi najczęściej, w jaki sposób z nimi spędzasz czas. E, Myślę, że każdy świadomy facet, niezależnie od wieku, będzie też pytał cię o byłe relacje, bo byłe relacje są najlepszym projektorem tego, jak będą wyglądały przyszłe relacje, w tym relacje z tobą potencjalnie. Ale ja też dużo bardziej zamiast pytać, wolę po prostu obserwować kobietę w różnych sytuacjach. Więc ty jako kobieta możesz się przygotować nie tylko do tego, żeby wiedzieć, w jaki sposób mówić o sobie, ale też patrzeć na to, gdy on zaprasza cię do tego, żeby wyjść na imprezę z jakimiś jego znajomymi, gdy przedstawia cię swoim rodzicom i tak dalej, jak ty będziesz odbierana przez te osoby i jakie ty będziesz sprawiała wrażenie w jego oczach i chociażby gdy on cię zabierze na kolację, czy postawi ci drinka, czy ty wyrażasz w jego stronę wdzięczność i możesz mu nawet prostym dziękuję wyrazić to, że doceniasz jego starania, bo też mężczyźni bardzo chcą być doceniani za to, że wkładają wysiłek w relacje. Jeżeli będzie widział od ciebie, że ty to doceniasz, że ty dajesz mu werbalnie i poprzez swoje zachowania sygnały doceniam to, że się starasz, to będzie jego motywacja rosła.